Siemanko. Pozbywanie się opcji z kijem. Podejście drugie. Teraz mam nadzieję, że już się uda. Mamy już odpowiednie siłowniki do klapy z odpowiednimi oczkami. Tutaj producent nawet przewidział dodatkowe te kulki takie, gdyby ktoś sobie chciał je odkręcić, ale ja chcę zostawić te oryginalne, które tutaj są, więc musiałem je wyciągnąć. Tutaj też już są zawleczki, żeby to łatwiej wsadzić. Więc to trzeba to zamontować i zobaczyć, jak chodzi klapa bez opcji z kijem. Montujemy. No dobrze, próba. No, całkiem ładnie. Trzymają, otwierają, zamykają tak jak trzeba. Nowe siłowniki na pokładzie. Żeby je zamocować, trzeba wykonać jedną czynność, bo one są maksymalnie jakby teraz otwarte. I tak też jest z tymi nowymi. Żeby je ugiąć, no to trzeba naprawdę dużej siły. One mają 1600 newta jakiejś takiej siły, tak to jest opisane do przeliczenia, przeliczone. Ciężko jest to zrobić, nawet żeby się tak opierając, a to dopiero jakoś tutaj to na aucie ścisnąć. Bo niestety jak właśnie montujemy, to te kulki są w innym położeniu niż byśmy chcieli. Bo siłownik wtedy wypada mniej więcej o tak. A chcielibyśmy, żeby wypadł tak. Brakuje nam tych kilku milimetrów, ale tutaj na drugim końcu mamy dwie śruby dwunastki. I jak odkręcimy, założymy już wtedy siłownik na te kulki, na te mocowania, to możemy z powrotem przykręcić. Troszkę nam się to wtedy delikatnie cofnie, ale nadal to spełnia swoją funkcję. Nadal siłowniki są w odpowiednim dni pracy, nadal odpowiednio klapę zamykają i otwierają. I o to właśnie nam chodziło. Także dzisiaj zakończone sukcesem. Ta strona już złożona, ta do złożenia. Więc trzeba to złożyć. I tyle na dzisiaj, na ten krótki filmik. Was pozdrawiam. Cześć.